Jesteśmy po fazie ruchów strony polskiej i na wybrzeżu samotny, odcięty za liniami wroga batalion Obrony Narodowej Gdynia II odzyskał już zaopatrzenie, jednak przekraczając granicę niemiecką zostanie on wykryty. Jednostki broniące się na południe od Pucka umocniły się, jeden z batalionów został skierowany do miasta, a jednostki z miasta zostały skierowane pod Władysławowo, aby odeprzeć dwa bataliony Straży Granicznej. Obrona Narodowa umocniła się tutaj na linii lasu na zachód od Pucka i jednostki polskie będą atakować bataliony graniczne. W okolicach Grudziądza okrążone dwa bataliony, jeden pancerny, jeden piechoty Pomorskiej Brygady Kawalerii umocniły się, a jednostki znajdujące się w twierdzy przeszły na wschodni brzeg w celu przegrupowania się, a także przygotowania ataku z tych trzech pól maksymalnymi siłami na dwa bataliony niemieckie. Jeśli uda się odepchnąć Niemców na wschód, możliwe, że konieczne będzie wtedy przez nich sprowadzenie jednostek znajdujących się na południu w celu powstrzymania ataku strony polskiej. W tym etapie także Niemcy wykorzystali artylerię, a strona polska nadal może jej użyć. Więc zobaczymy, jak tutaj ataki będą wyglądać. Grupa operacyjna Wschód próbowała utworzyć linię obronną na linii rzeki Drwęcy, jednak została ona przełamana w dwóch miejscach, w okolicach Golubia Dobrzynia oraz na wschód od Torunia, gdzie jednostki niemieckie zdobyły most na rzece. W związku z tym jednostki polskie 4. i 16. Dywizji musiały się wycofać dalej na południe i tak batalion, który bronił się dzielnie w Brodnicy, wycofał się do Rypina, a jednostki 16. i 4. Dywizji starają się stworzyć tutaj pomiędzy jeziorami kolejną linię obrony. Jednak dywizyjna artyleria 4. Dywizji Piechoty wraz z jednym batalionem została na tyłach oraz jeden z batalionów Obrony Narodowej. I jednostki polskie w tych miejscach będą zmuszone do ataku, ponieważ mają w strefie kontroli jednostki niemieckie będące w natarciu. No, z jednej strony pozwoli im to wycofać się, możliwe, że ze stratami bardziej na południe. W okolicach Bydgoszczy sytuacja wygląda tak, że jednostki okrążone w mieście pozostały na pozycjach, no, przynajmniej na chwilę zatrzymają jednostki niemieckie.
Jednostki z umocnień na Noteci wycofały się i ubezpieczała je od południa Batalion Obrony Narodowej Węgrowiec. Jednostki 15. Dywizji będą atakować w okolicach Gniewkowa, gdzie przybyły dodatkowe dwa bataliony, a pozostałe dwa umocniły się, blokując Niemców od strony Torunia. Działania będzie wspierać sztab wraz z całą artylerią dywizyjną. Oddział wydzielony Wisła monitoruje ruchy wojsk niemieckich i zabezpiecza także zniszczoną przeprawę promową. Jesteśmy po fazie ataków strony polskiej i na wybrzeżu bataliony polskie znajdujące się we Władysławowie oraz na południowy zachód od miasta w sile 5 jednostek zaatakowały dwa bataliony Straży Granicznej i odepchnęły je od miasta, co umożliwia jednostkom polskim zabezpieczenie wycofania na Hel. Atak jednostek polskich z terenu twierdzy Grudziądz bardzo dużymi siłami przy wsparciu artylerii na dwa bataliony niemieckie 24 Pułku powiódł się i jednostki niemieckie musiały się wycofać. Polacy wykonali pościg, ale też ponieśli w sumie straty w wysokości 3 poziomów sprawności bojowej. Zobaczymy, czy takie działanie w jakiś sposób wpłynie na decyzje podejmowane względem jednostek na południu. Jednostki polskie Grupy Operacyjnej Wschód, które miały w swoich strefach kontroli jednostki niemieckie w natarciu, musiały atakować i tak oto Batalion Obrony Narodowej Brodnica zaatakował elementy 10. Dywizji Pancernej i w wyniku walki musiał się wycofać o dwa pola, ponosząc także straty w wysokości dwóch poziomów sprawności bojowej. Jeden z batalionów 14. Pułku Piechoty wraz z artylerią dywizyjną 4. Dywizji Piechoty musiała atakować pułk z 228. Dywizji Piechoty. W wyniku walki Polacy wycofali się o jedno pole bez strat. Jednak wycofanie tylko o jedno pole nie uchroni prawdopodobnie tych jednostek od okrążenia przez wojska niemieckie. Powiódł się za to atak elementów 4. i 16. Dywizji Piechoty wspieranych przez sztab na znajdujący się tutaj wcześniej jeden z batalionów 11. Pułku Straży Granicznej. Jednostka niemiecka w wyniku walki musiała się wycofać aż o 3 pola, jednakże wszędzie dookoła są strefy kontroli jednostek polskich, nie mogła ona tego uczynić i jeszcze dodatkowo straciła punkty siły, co spowodowało jej wyeliminowanie.
Na zachód od Torunia atak 15. Dywizji Piechoty na jednostkę rozpoznawczą 2. Dywizji Zmotoryzowanej i regiment pancerny 3. Dywizji Pancernej powiódł się, jednostki niemieckie wycofały się, Polacy jednak ponieśli straty w wysokości dwóch poziomów sprawności bojowej. Nie wykonali oni pościgu, aby zostać w lesie i mieście, co może ograniczyć skutki działania lotnictwa niemieckiego. W fazie kontrataku strona niemiecka siłą aż 4 pułków zaatakowała dwa bataliony polskie, które zostały okrążone w Bydgoszczy, czyli 3. Batalion 22. Pułku oraz Batalion Obrony Narodowej Bydgoszcz. Jednostki polskie w wyniku braku możliwości wycofania zostały zniszczone. Jednak nie udaje im się powstrzymać wojsk niemieckich do następnego etapu.